Ostatnimi czasy seria Yakuza wyszła na prowadzenie, jeżeli chodzi o najlepsze gry gangsterskie. Nie są to mimo wszystko typowe produkcje opowiadające o mafii, a bardziej szalone, odjechane tytuły ze sporą dozą dziwactw charakterystycznych dla kraju kwitnącej wiśni. Klasyczne gry o mafii pojawiają się niestety coraz rzadziej. Wielka szkoda. Chętni na popełnienie kilku wirtualnych przestępstw muszą więc cofnąć się o co najmniej parę lat. Dzisiaj zerkniemy sobie, do czego warto wrócić. Zaczniemy od małej ciekawostki. Tytuł naszej bonusowej pozycji nie jest przypadkowy. W amerykańskim prawie Schedule One oznacza kategorię substancji zakazanych, które wykazują wysoki potencjał uzależniający i mogące być szkodliwe dla zdrowia. Jak zapewne więc już się domyślacie, w grze tak zatytułowanej zajmiemy się właśnie ich przygotowywaniem i dystrybucją. Na początku jesteśmy jedynie drobnym dealerem bez kontaktów, towaru i pieniędzy. W miarę upływu czasu przez nasze ręce przechodzą coraz bardziej uzależniające substancje, a do tego zdobywamy środki, które pozwalają nam zatrudniać pracowników. Wszystko to, aby zbudować wielką organizację i zdominować przestępczy półświatek Highland Point. Pomimo kontrowersyjnej tematyki, a może właśnie dzięki niej, Schedule One szybko stało się jednym z najchętniej ogrywanych i najwyżej ocenianych indyków na Steam. Obecnie tytuł stracił nieco na popularności, lecz wciąż każdego dnia tysiące graczy logują się, by rozwijać swoje imperium. Seria Driver jest obecnie nieco zapomniana. Ostatnia odsłona ukazała się w dwa tysiące jedenastym roku i zebrała raczej mieszane opinie. Na razie raczej na cokolwiek nowego związanego z marką nie ma co czekać. My cofniemy się jeszcze dalej, do dwa tysiące szóstego roku i momentu premiery Driver Parallel Lines. Przenosimy się w nim do Nowego Jorku lat siedemdziesiątych oraz w bardziej współczesne czasy dwudziestego pierwszego wieku, gdzie będziemy próbowali dokonać zemsty na osobach, które wcześniej wpakowały nas na długi czas do więzienia. Rozgrywka przypomina w wielu aspektach serię G T A, ale ze zdecydowanie większym naciskiem na prowadzenie wszelkiej maści pojazdów. Całość jest dużo lepsza niż wcześniejsze Driver, które okazało się nieco zbyt przekombinowane. Ojciec Chrzestny, bez znaczenia czy mówimy o książce czy o filmie, to dzieło kultowe. Najlepsze gry gangsterskie często wzorowały się na słynnej powieści Mario Puzo. Aż dziw bierze, że na produkcję bezpośrednio opartą na tym utworze przyszło nam czekać aż do dwa tysiące szóstego roku. W The Godfather nie wcielamy się bezpośrednio w żadnego z członków rodziny Corleone, a w młodzieniaszka, który szybko zostaje przyjęty w jej szeregi. Znane postacie jak Vito też migną nam kilkukrotnie przez ekran, a twórcom udało się do nagrania dialogów zaprząc kilku aktorów z dużego ekranu.
Przed śmiercią nawet sam Marlon Brando zdążył trochę popracować, ale większość jego wypowiedzi przez wyraźnie słyszalny osprzęt medyczny wycięto. Jedną jednak zostawiono, ale pozwolimy odkryć wam ją samodzielnie. A jak tam sama gra? To dość typowy, ale bardzo solidnie wykonany akcyjniak, gdzie sporo sobie postrzelamy, zdobywając uznanie w mafii i pnąc się po szczeblach kariery. Seria Payday to bardzo popularne gry gangsterskie. Szkopuł tkwi w tym, że nie są to typowe produkcje singlowe chcące opowiadać wciągającą historię, a nastawione na sieciowe zmagania tytuły multiplayer. Nasz cel? Napadać na banki i coraz bardziej się na tym bogacić. Trójka zaliczyła przeciętny start, a obecnie nie gra w nią przesadnie wielu ludzi, ale dwójka to całkiem inna para kaloszy. Na serwerach dalej przebywają tłumy. I jasne, można wykonywać kolejne zadania w towarzystwie losowych graczy, ale najlepiej zebrać konkretną ekipę, aby móc idealnie skoordynować swoje działania. Ktoś będzie otwierał safe, inna osoba zatrzyma nadchodzące oddziały SWAT, a jeszcze kto inny zajmie się wyłączaniem zabezpieczeń. Jest co robić, szczególnie na najwyższych poziomach trudności. Pora na nieco bardziej jajcarskie podejście do przestępczości zorganizowanej. Ciężko bowiem określić serię Saints Row inaczej niż takie prześmiewcze, ale w dobrym tego słowa znaczeniu Grand Theft Auto. Pierwsze dwie odsłony, chociaż wciąż szalone, jeszcze względnie trzymały się na wodzy, ale od trójki zaczęła się prawdziwa jazda bez trzymanki. Święci praktycznie co misję próbują przeskoczyć rekina, a rzeczy, jakie przyjdzie nam robić, jakby to powiedział Ferdynand Kiepski, nawet największym fizjologom się nie śniły. Powozimy w aucie tygrysa, postrzelamy z broni sprawiającej, że wrogowie zaczną tańczyć w rytm dubstepu, dostaniemy supermoce czy zostaniemy prezydentem U S A. I wiecie co? To nawet nie są najdziwniejsze rzeczy, jakie zobaczycie. Wielu określało swego czasu Sleeping Dogs jako taką chińską jakuzę. To nie do końca prawda, bo poza rozbudowanym systemem walki wręcz obie te gry zdecydowanie więcej dzieli niż łączy. Ba, tak na dobrą sprawę ich największą cechą wspólną jest fakt osadzenia akcji gdzieś w Azji i ogólnie przestępcza tematyka. Sleeping Dogs to raczej poważna, mroczna produkcja. Wcielamy się w niej w policjanta, który będzie próbował od środka rozpracować chińskie triady. Jako Wei Shen, bo tak nazywa się protagonista, będziemy wykonywać zadania zarówno dla stróżów prawa, jak i dla gangsterów. Fabuła jest niezwykle wciągająca, klimat Hongkongu niesamowity, a rozgrywka, cóż, po prostu solidna. Jeżeli szukacie nastrojowej pozycji w tonie filmów Johna Woo, nie mogliście trafić lepiej.
Ala Pacino większość fanów gangsterskiego kina na pewno kojarzy z co najmniej dwóch ról. Jedną jest oczywiście Michael Corleone z Ojca Chrzestnego, gdzie wystąpił u boku Marlona Brando. Drugą jest nie kto inny jak Tony Montana z Człowieka z blizną. W przypadku growej adaptacji twórcy zdecydowali się, no w zasadzie nie na adaptację, a na sequel. W tym celu nieco zmieniono zakończenie, kto wie, jak się kończy film, ten domyśla się na pewno dlaczego, a teraz będziemy próbowali odbudować swoje narkotykowe imperium na terenie Miami oraz dokonać zemsty na osobach, które nas go pozbawiły. Rozgrywka polega na zdobywaniu kolejnych poziomów reputacji, przejmowaniu dzielnic i wykonywaniu różnych misji. PlayStation dwa przyniosło nam bardzo fajne gry gangsterskie, a prym wśród nich wiodły zdecydowanie trójwymiarowe odsłony G T A. Na konsoli Sony trafiło się ich jednak nieco więcej, a kilku niestety nie udało się przebić do aż tak szerokiej świadomości jak dziełu studia Rockstar. Wśród nich są dwie części klimatycznego The Getaway. Obie mają sporo punktów wspólnych z Grand Theft Auto, ale znacznie bardziej niż na swobodną eksplorację otwartego świata stawiają na klimatyczne liniowe misje. To też produkcje znacznie poważniejsze, bez przesadnej ilości zabawnych wstawek czy przesadzonych dziwacznych postaci. Rozgrywka także jest bardziej wymagająca, co tyczy się zarówno licznych wymian ognia, jak i kierowania pojazdami. Seria Yakuza przez wielu graczy jest uznawana za takie japońskie G T A. Nie można być dalszym od prawdy, bo w zasadzie jedyne, co obie te marki łączy, to tematyka przestępczości zorganizowanej. Cała reszta to coś całkowicie innego, od gameplayu aż po sposób opowiadania historii. Przed premierą siódemki z japońskim podtytułem Like a Dragon mieliśmy do czynienia z mordoklepkami we względnie otwartym świecie, gdzie mogliśmy wykonywać zarówno szalone zadania poboczne, jak i poznawać znacznie poważniejsze wątki główne. Obecnie seria przekształciła się w turowe J R P G, jednocześnie zmieniając protagonistę z Kazumy Kiryu na Kasuge Ichibana. Rdzeń jednak dalej pozostał ten sam. Wciąż dostajemy poruszające opowieści o gangsterach o sercach ze złota. Kto by pomyślał, że najlepsze gry o mafii stworzą nasi sąsiedzi z południa? To właśnie tam, w Czechach, powstała produkcja zatytułowana po prostu Mafia. Jak widać, w tej prostocie tkwi siła, bo zarówno ona, jak i sequel są absolutnie fenomenalnymi, przepełnionymi niepodrabialnym klimatem tytułami. Oryginalna jedynka zdążyła się już nieco zestarzeć, ale wyłącznie pod względem grafiki i gameplayu. Historia dalej jest tak samo genialna, jak była przed laty. No i zresztą dostała bardzo dobry remake, który przybliża jej rozgrywkę do znacznie przystępniejszej dwójki. Jeżeli jeszcze w którąkolwiek z nich nie graliście, ale która bądź seans Ojca Chrzestnego to u was coroczny rytuał, koniecznie nadróbcie zaległości.
Wymieniając gry z otwartym światem, szczególnie takie pozwalające się wcielać w przestępców, król może być tylko jeden. Seria Grand Theft Auto. Obecnie chyba co najmniej pół świata wyczekuje premiery G T A sześć, dalej zagrywając się w poprzedniczki. Dotychczas najnowsza piątka do tej pory żyje i świetnie się sprzedaje, przyciągając graczy szczególnie do trybu online. Ale starsze odsłony nie mają się czego wstydzić, bo o ile graficznie może i troszeczkę się postarzały, tak rozgrywka w otwartym świecie dalej daje masę frajdy. No, sami przyznajcie, klimat takiego Vice City jest po prostu nie do podrobienia. A nie ma chyba w Polsce dzieciaka, który nie zagrywał się w San Andreas na kodach. Jeszcze bardzo długo, nawet po premierze szóstki, będziemy do tych produkcji wracać. Zatem łowcy, jakie są dla was najlepsze gry gangsterskie? Koniecznie dajcie nam znać w sekcji komentarzy. Zachęcamy też jak zwykle do zostawienia suba, żebyście mogli częściej widzieć nasze materiały oraz do odwiedzenia porównywarki cenowej G G kropka deals, która pozwoli wam znaleźć waszą następną ulubioną grę w najlepszej cenie. Trzymajcie się i do usłyszenia.